No to se pójdę zobaczyć moje repliki. Hmm. Mam puste miejsce. Coś tu potrzebuję. O, a co to za karton? A więc po jakże cringe'owym wstępie witam was na unboxingu e, pistoletu od Army R trzydzieści jeden, czyli replika tysiąc dziewięćset jedenaście Colt. Jakby to nie jest moja jakby naturalna reakcja, bo otwieram już ten karton nie jeden raz, więc czas zobaczyć replikę. A więc mamy tu taki pistolecik. A, zabezpieczyłem. Który można które można przeładować albo tak. O kurde, co się stało? O! Albo tak. Albo tak. A więc to jest e, wersja na Green Gas. Tutaj mam magazynek na Green Gas. Niestety moje jakże kujawskie łapy e, już starły plasticzek, w, który przytrzymuje zamek w tylnym położeniu. Ale to na zupełnie inny odcinek. Kupiłem magazynek na C O dwa, bo jest zima, a C O dwa jest dobre na zimę, więc biorę taki, taki magazynek. Taki był dołączony do zestawu ząbek do magazynka. A na te imbusy nie patrzcie, bo po prostu ja je tam włożyłem. A więc tak. To jest replika jakże znanego tysiąc dziewięćset jedenaście na przykład z filmów, gier, na przykład drugowojennych. Albo na przykład z Call of Duty Cold War. Też występował nieraz. I są dwie wersje tego pistoletu. Pierwsza to właśnie tą, którą mam w rękach. I jeszcze R trzydzieści jeden C. C to jest jakby, że tutaj masz e, czarne. No, że ogólnie praktycznie niczym się nie różni, tylko tym. I ogólnie kolorem lufy. Dobra, a więc pokażę wam teraz, jak się ładuje magazynek. Pewnie i tak już nieraz to widzieliście na przykład na YouTubie.
A więc mamy tutaj magazynek. A więc mamy tu pistolet i magazynek. Ładuje się w taki sposób, a tu jest przycisk do zwalniania magazynka. I tak pięknie się to wyciąga. Zaraz wam pokażę, jak po strzelance na przykład wyczyścić olejem silikonowym lub czymś takim. A więc mamy tutaj taki przycisk do zwalniania zamka oczywiście. I to musimy na początku ściągnąć, żeby potem ściągnąć zamek i rozebrać całą replikę. A więc trzeba naciągnąć na tą mniejszą dziurkę, nie na tą, co się zwalnia magazynek, tylko na tą mniejszą. Potem to przetrzymać i wyciągnąć. O, nawet samo mi wyleciało przez przypadek. A więc mamy tutaj, teraz musimy, kurczę bela, o, ściągnę, ściągamy takie coś, potem sprężynę z takim metalowym czymś, to ściągamy, potem całą lufę. Tego trze- trzeba ściągnąć poprzez rozkręcenie, ale nie, musi, nie musicie tego rozkręcać. Więc tutaj psikacie silik- olejem silikonowym wszystkim, co jest do konserwacji replik i składacie tak samo, tylko że no ogólnie składacie tak samo. Trochę mi to zajmie, więc włączę tutaj jakiegoś timelapsa.
A! I zapomniałem, jeszcze tutaj jest kółko do ustawiania hop-upu. A więc teraz musimy na takie szyny naprowadzić zamek. Naprowadzić tak samo jak był. Czyli tutaj, żeby ten mały dzyndzelek wszedł do pistoletu. Wszedł aktualnie. Można się bawić strzelaniem. Można naciągać tak. Tu jest jakby... Kurde, wyleciało mi to z głowy. Mm, ten. Zabezpieczenia. O! I jeżeli nawet... E, jeżeli włączysz... Przełączysz to zabezpieczenie na dół i nie, nie dotkniesz tego, nie strzeli. A jak e, musisz te dwie rzeczy mieć na, na ręku, to wtedy można strzelić. A więc pokażę wam zaraz, jak się z tego cudeńka strzela. A więc zapamiętajcie tylko liczbę kulek siedem, ponieważ chcę wam pokazać, jak wygląda po prostu starcie plasticzku w magazynku na Green Gas. O! I właśnie o tym mówiłem, że jeżeli się kończą kulki, to i tak strzela. No, w sumie w praktyce to nie przeszkadza, ale no niestety po prostu jak kulki się kończą, to oznacza, że no, w normalnych magazynkach z, bez startego plastiku to by po prostu zamek w tylnym się położeniu został, a plasticzek się starł i po prostu strzela dalej. Teraz e, chwilę przerwy, bo muszę posprzątać kulki. A więc jeżeli chcecie na przykład założyć, e, załadować green gazem magazynek, to zaraz wam pokażę, jak to się robi. A więc musimy mieć magazynek na dół, żeby zawór był na górze. Oraz musimy potrząsnąć green gazem.
I jeżeli nie będzie słychać jakby gazu, który się napełnia w magazynku, to oznacza, że jest pełny. A jeżeli e, słychać na przykład takie to oznacza, że nie było w magazynku gazu. I dobrze, że załadowałeś, bo mogły się na przykład uszczelki rozszczelnić. I właśnie trzeba mieć green gas w magazynku, ponieważ e, na, na przykład na zimę, ponieważ mogą się uszczelki w magazynku rozszczelnić. Więc to jest taki... No taka ciekawostka, no. No i teraz dajemy na tablicę. No. A więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka, suba z dzwonem i widzimy się w następnym filmu, filmie. Na razie.